Sponsorem relacji z Mistrzostw Okręgu Lubelskiego w boksie jest Centrum Ochrony Pracy i Biznesu Consultrix w Lublinie. Relacje wspierają Waxman Sport Hotel, ulica Krochmalna trzynaście G w Lublinie, budynek dawnej cukrowni, a także Fundacja Rozwoju Sportu w Lublinie.
Przedstawicieli klubów do prezentacji wyprowadza prezes Lubelskiego Okręgowego Związku Bokserskiego pan Waldemar Wieprzowski, a także superwajzer naszych zawodów Tomasz Majcher. sto dwadzieścia sześć zawodniczek i zawodników z dziewiętnastu klubów Okręgu Lubelskiego. Drodzy Państwo, za chwilę głos zabierze Waldemar Wieprzowski, prezes Lubelskiego Okręgowego Związku Bokserskiego. Bardzo proszę pana prezesa o otwarcie Mistrzostw Okręgu Lubelskiego w boksie.
Witam serdecznie Państwa. Zanim przystąpimy do otwarcia naszych mistrzostw, pragnę powiadomić Państwa, że w dniu wczorajszym odszedł na wieczny spoczynek pan Józef Mazur, trener Czarnych Słupsk, oczywiście trener boksu, wieloletni zawodnik naszej Avii Świdnik. Proszę o powstanie i uczcijmy minutą ciszy pana trenera Mazura. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dzisiaj drugi dzień walk bokserskich w ramach Mistrzostw Województwa Lubelskiego w boksie. Udało nam się do zawodów zmobilizować stu dwudziestu sześciu zawodników z dziewiętnastu klubów województwa lubelskiego. Świadczy to o prężnym rozwoju naszej dyscypliny, z czego należy się cieszyć. Czeka nas sześćdziesiąt dziewięć walk. Jutro finały. Szanowni Państwo, na wstępie chciałem powitać przedstawiciela Urzędu Miasta, pana dyrektora Waldemara Białowąsa, który w Urzędzie Miasta zajmuje się sportem. Jest doradcą prezydenta Krzysztofa Żuka. Panie dyrektorze, zapraszamy na ring.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, nasze zawody zaszczycił pan dyrektor Wydziału Sportu Urzędu Marszałkowskiego, pan Marek Sikora. Panie dyrektorze, zapraszamy. Witam serdecznie kierownictwo hotelu Waxman Sport, firma Teva Sensors. Zapraszamy Państwa. Brawa. Brawa Państwo są jednocześnie sponsorami jednej z naszych drużyn. Szanowni Państwo, żadne zawody nie mogły odbyć się bez sponsorów. Sponsorem strategicznym naszych dzisiejszych zawodów, mistrzostw, jest Lotto Totolotek Lublin. Piękne banery. Dyrektor pan Edward Sidoruk, serdecznie pozdrawiamy. Sponsor medialny Nowy Tydzień, pan redaktor Krzysztof Basiński. Dziękuję i pozdrawiamy. Relacje z dzisiejszych zawodów prowadzi
Oczywiście Boxer kropka org, największy i najpopularniejszy portal w naszym kraju, nie tylko w naszym kraju, ale także na, chyba na całym świecie. Kibice będą mogli dzięki właśnie Boxerowi kropka org obejrzeć dzisiejsze półfinały i część finałów, bo dzisiaj y, też kilka walk finałowych zobaczymy. No i oczywiście jutro od godziny jedenastej na y, portalu Boxer kropka org y, finały Mistrzostw Okręgu Lubelskiego. Witamy panowie w Lublinie. Jesteście chyba po raz pierwszy, ale wierzę, że nie po raz ostatni.
Szanowni Państwo, pragnę powitać naszych sędziów na czele z panem Tomaszem Majcherem, superwizorem jednocześnie naszych mistrzostw. Pozdrawiamy kolegów. Pięknie, pięknie prezentujecie się panowie. Pozdrawiam trenerów, działaczy, kierowników klubów województwa lubelskiego. Witam serdecznie koledzy. Bez was, waszego trudu, pracy na co dzień Nie byłby możliwy tutaj prezentacja kunsztu bokserskiego prezentowanego przez zawodników. Witam serdecznie wszystkie drużyny, witam zawodników, witam naszą szanowną publiczność. Jesteśmy po raz pierwszy w tym nowym obiekcie. Chciałem podziękować kierownictwu szkoły numer pięćdziesiąt dwa podstawowej na Felinie, w której się znajdujemy. Dzięki przychylności dyrekcji możemy pokazać tutaj kunszt bokserski naszych zawodników. Bardzo proszę o zabranie głosu pana dyrektora Sikorę. Panie dyrektorze, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Panie Prezesie, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie chciałem wszystkich pozdrowić Pana Marszałka Województwa Lubelskiego, który jest patronem mistrzostw. Bardzo się cieszę, że osobiście również jestem tutaj dzisiaj z Wami. Chciałbym życzyć wszystkim uczestnikom tych chyba rekordowych mistrzostw województwa, województwa lubelskiego, Okręgu Lubelskiego w boksie od wielu lat. Rekordowych, bo tak jak widzę, to już ledwie mieścimy się tutaj wokół ringu. Gratuluję wszystkim, którzy dzisiaj tutaj się znaleźli na tym pięknym obiekcie. Zawodnik, zawodniczkom i zawodnikom życzę, by dzisiejsze mistrzostwa były dla Was spełnieniem marzeń. Dla trenerów, opiekunów, ekip, by Wasze oczekiwania z występem Waszych podopiecznych również się spełniły. Sędziom sprawiedliwych werdyktów, a organizatorom, całemu zarządowi, na czele z panem prezesem Wieprzowskim, nowemu zarządowi, który obserwujemy wszyscy, jak fantastycznie pracuje, jak się bardzo stara. Życzę satysfakcji, radości z organizacji tej imprezy. Wszystkiego najlepszego, powodzenia!
Dużo miłych słów od pana dyrektora Marka Sikory, ale pan Marek nieskromnie nie przyznał, że przecież zasiadał w zarządzie L O Z B przez wiele lat i ubiegły zarząd też zupełnie nieźle sobie radził. Panie Marku, dziękujemy za wspieranie lubelskiego boksu. Dyrektor Marek Sikora w imieniu pana marszałka Krzysztofa Hetmana. Ja poproszę jeszcze o parę słów doradcę prezydenta Krzysztofa Żuka do spraw sportu, pana Waldemara Białowąsa.
Nie będę przedłużał spotkania i otwarcia. W imieniu prezydenta Krzysztofa Żuka chciałbym wszystkich Was pozdrowić, życzyć samych sukcesów. No i cieszę się, że ta wspaniała dyscyplina, jaką jest boks, odradza się tak wspaniale. To jest druga impreza, którą śledzę. Ja jestem również zawodnikiem sztuki walki. Już ponad czterdzieści lat uprawiam judo.
I zawsze sympatyzowałem z bokserami, wielu mam wśród nich przyjaciół. Także cieszę się, że ta się drużyna, wspaniała dyscyplina się odradza. Coraz więcej młodych ludzi, coraz więcej ładnych dziewcząt. Nie przeszkadza uprawianiu tej wspaniałej dyscypliny. Wszystkim życzę samych sukcesów. Szczególnie zawodnikom, trenerom i organizatorom.
Jeszcze poproszę pana Jacka Stachnika, przedstawiciela sponsorów, o parę zdań.
Ja powiem bardzo krótko, liczę, że coraz więcej firm z Lublina będzie wspierało boks.
Dziękuję pięknie. Drodzy Państwo, poproszę teraz prezesa Waldemara Wieprzowskiego jeszcze o parę zdań i o otwarcie naszych mistrzostw.
Szanowni Państwo, zanim y, dokonamy ceremonialnego otwarcia y, naszych mistrzostw, chciałem po raz kolejny podziękować panu dyrektorowi Sikorze z Urzędu Marszałkowskiego za przybycie, zaszczycenie naszej imprezy. Panie dyrektorze, pragnę zapewnić, że to podnosi rangę naszej, naszych zawodów. Również dziękuję panu dyrektorowi Białowąsowi z kancelarii pana prezydenta Żuka za przybycie. To również predysponuje nasze zawody do wyższej rangi. Dziękuję, panie dyrektorze. Szanowni Państwo, i jeszcze jedno słowo związane, związane z otwarciem. Pół godziny temu zadzwonił do mnie osobiście pan Zbigniew Górski, prezes Polskiego Związku Bokserskiego, który na bieżąco śledzi transmisję z przebiegu naszych mistrzostw i przekazuje serdeczne pozdrowienia wszystkim trenerom, działaczom, zawodnikom naszych mistrzostw całego województwa lubelskiego. I zapewnia pan prezes, że jest tutaj duchem z nami. Brawa! Szanowni Państwo, Mistrzostwa Województwa Lubelskiego w boksie dwa tysiące czternaście uważam za otwarte. Życzę sukcesu.